Cześć, witam Was na moim nowym kanale, tutaj, który założyłem, czyli Tifoso Polacco di Milan, a więc fan polski z Milanu. No i moi drodzy, tu na tym kanale czego możecie się spodziewać, a więc będą tutaj filmiki o przeszłości Milanu, o historii mediolańskiego klubu, jak również oczywiście też nowe rzeczy, czyli po prostu to, co dzieje się na co dzień teraz w Serie A. No i mam nadzieję, że ten kanał Was zainteresuje. Ja kibicuję Milanowi od bardzo, bardzo dawna. Zaczynałem wtedy, kiedy w Milanie grała jeszcze trójka Holendrów, prawda? Pewnie ją fani Milanu na pewno pamiętają, bo byli to Gullit, Van Basten, Rijkaard, no ale też przecież przez Milan, jak wiemy, przewinęło się wielu świetnych, naprawdę świetnych, fantastycznych piłkarzy. Dzisiaj ten Milan nie jest taki jak za tamtych czasów, nie jest może aż tak mocny, ale na razie w Serie A jest dobrze, jesteśmy nad Interem, co najważniejsze. Ważne jest to też, że wygraliśmy derby w tym sezonie na San Siro, a więc mamy powody do radości. A wiadomo, tak jak mówię, będę tutaj starał się wrzucać regularnie filmiki też właśnie o legendach Milanu, jak również też będę starał się tutaj dodawać to, co dzieje się na co dzień. Ten filmik pierwszy to filmik taki, można powiedzieć, mój pierwszy promocyjny. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i że będziemy się na tym kanale dobrze bawić. Zapraszam do łapek w górę, do subów kanału właśnie tutaj mojego nowego. Także to na razie ode mnie wszystko. Na razie cieszmy się z pierwszego miejsca zdobytego wczoraj, bo wyprzedziliśmy w tabeli AS Romę. No a zobaczymy, jak będzie dalej się ten sezon dla naszego ukochanego Milanu tutaj toczył. Tyle na dzisiaj. To taki filmik wprowadzający i mam nadzieję, że Wam się spodoba i nadal i będziecie tutaj wpadali na mój milanowski kanał.